Dzień dobry, dzień dobry, pozdrawiam Cię, Maćku. <laughs> A tak kolega prosił mnie o taki wstęp, <laughs> więc się z nim witam. Słuchajcie, dzisiaj opowiem troszkę o propie, bo tak, tak widzę, że odkąd trochę tych filmów zacząłem więcej wrzucać, to mam również bardzo dużo zapytań od osób, które w propie chciałyby zacząć. Natomiast wydaje mi się, że warte wyjaśnienia jest to, jaka jest różnica między moim propem a, a propem tak generalnie pojętym, jeżeli chodzi o takie biura prop tradingowe. Zacząłbym od może takiej drobnej historii, bo osoby, które są młode, to na pewno szukanie swoich możliwości rozwoju w biurach prop tradingowych jest bardzo dobrą alternatywą, szczególnie w biurach, które nie wymagają na dzień dobry wpłaty żadnych depozytów, performance bond, czyli powiedzmy gra się na mniejszy procent, ale jakby nie, nie bierze się na siebie ryzyka. Ja w ten sposób zaczynałem swój trading. Może część z Was o tym wie, część dla tej części, która nie, to, to jakby tak opowiem. Ja w dwa tysiące siódmym roku rozpocząłem trading w biurze Swift Trade w Gliwicach i tam spędziłem blisko, no gdzieś około czterech lat, mniej więcej coś takiego. No i kiedy ja zaczynałem, to no nie miałem na, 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 jakby na, na mnie nie było żadnego ryzyka. Kiedy straciłbym jakąś kwotę, to mógłbym wstać, tak naprawdę wyjść i właściciel musiałby, mówiąc tak, przyjąć to na klatę, jakby tą, tą moją stratę. Natomiast jakby fajne było w tym biurze to, że otaczało mnie wielu dobrych bardzo traderów. Pokazywało mi to, że można zarabiać. To nie jest tylko jakiś taki zawód dla wybrańców po studiach. Ja wtedy byłem chyba na trzecim roku studiów, coś takiego. Więc, więc jakby otwarło mi to oczy na, na możliwości, jakie są wśród gości, którzy tradują. Wcześniej miałem styczność z osobami, które coś na rynkach grały, natomiast bardziej od momentu, jak pojawiłem się w biurze propowym, to, to uzmysłowiłem sobie, że tamto to była bardziej zabawa. Ile, ile w tym takich realnych pieniędzy, dużej kasy było, to, to sam nie wiem. Wydaje mi się, że większość to była lekko bajkopisarze. Nie chodzi tu już nawet o to, że, że wcześniej próbowałem się na innych rynkach, czy na G P W, gdzie miałem ciut lepsze wyniki, czy na Forexie, gdzie, gdzie szło o wiele gorzej. Wydaje mi się, że na każdym z tych rynków bez problemu też znajdzie się, się gości, którzy, którzy dobrą kasę zarabiają i, i robią to dość profesjonalnie. Natomiast na pewno na Forexie spotykałem od groma ludzi, którzy traktowali to jako łatwą kasę, łatwą potencjalnie kasę, nie? I bardzo łatwo natomiast ją tracili, bo, bo po prostu takie było podejście. Prop mi dużo rzeczy dał, jeżeli chodzi o zmianę podejścia i traktowania tego bardzo profesjonalnie. Czego mi nie dał, to na pewno nie dał mi żadnej strategii do grania. Strategię i to, co grałem, opracowałem sobie sam. Pomijam jakieś takeovery, granie tam po cenie czy po jednym centcie.
co, co było akurat na moment, jak przyszedłem takim korową, że tak powiem, strategią większości traderów w biurze. Ja od razu chciałem grać na jakąś na zmienność, którą na początku było dla mnie zmienność na poziomie kilku centów, później to zaczynało rosnąć. Teraz potrafię złapać i kilkadziesiąt dolarów ruchu, więc ma to, wygląda to zupełnie, zupełnie inaczej obecnie. Ale jakby sama baza, czyli możliwość tradingu w propie była takim świetnym startem. I tutaj, tutaj jest właśnie taka pewna różnica, bo kiedy ja w dwutysięcznym, w dwa tysiące jedenastym roku odszedłem z biura tradingowego, związane to było przede wszystkim z pieniędzmi, jakie zarabiałem, a raczej procentem, bo tradując w biurze propowym ma się dostęp do całej infrastruktury, fajnych niskich opłat, E C N-ów, dark poolsów, kwestia, w jakiej firmie się oczywiście traduje. Nie trzeba mieć swojego zabezpieczenia finansowego i dostaje się payout split. Zwykle on jest na... Sorry, kurczę, coś mi do oka wpadło. Um, zwykle on jest na poziomie e, gdzieś tam plus minus trzydzieści, pięćdziesiąt, trzydzieści do pięćdziesięciu procent od generowanych wyników. Odjąć od tego jeszcze trzeba tam desk fee. Niektóre firmy desk fee mają na poziomie załóżmy sto dolarów, inne mają na poziomie, nie wiem, dwa i pół tysiąca dolarów. Kwestia, jaka to jest firma. No i oczywiście minus jeszcze koszty platformy. E, kiedy zacząłem rozwijać swoją grupę propową, a tak, tak naprawdę wyspecjalizowaną w remote tradingu, czyli nie w czymś takim, że ja komuś zapewniam zabezpieczenie finansowe, tylko każdy gra na bardzo dobrych warunkach, to są zwykle plus minus osiemdziesiąt pięć procent i, i również na tak samo niskich poziomach prowizji, jak, jak grając w biurze tradingowym, to po prostu o, z miejsca miałem o wiele lepsze zyski, nie? Bo nie musiałem oddawać osobie gdzieś pomiędzy właścicielowi biura tą kwotę. Mając już doświadczenie, e, wiedziałem, że to jest jakby kolejny etap, w którym ja chcę iść, szczególnie, że e, ja osobiście nie widziałem w biurze już możliwości dla mnie rozwoju. I tu, tu nie chodzi o to, że ekipa nie była fajna, ekipa była fajna, bardzo fajnych gości poznałem, bardzo dobrych traderów, z którymi nadal utrzymuję kontakt, natomiast grali nikt poza jednym takim Maćkiem nie grał takiej strategii jak ja. Grali zupełnie inne rzeczy na bardzo, bardzo scalpingowe, a ja chciałem odejść w kierunku właśnie grania bardziej takich długich ruchów. Więc jakby to, to było podyktowane, no i przede wszystkim payout split. Więc tu jest pewna różnica między takim typowym biurem tradingowym, jak w Polsce macie trochę takich firm, e, gdzie, gdzie możecie po prostu zostać przyjętym, przejść, e, przejść proces rekrutacji, jak zostaniecie przez nich przyjęci do biura, rozwijacie się i, i, i to wygląda tak jak ta moja pierwsza ścieżka od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące jedenastego.
A kiedy ja już chciałem coś więcej, czyli lepsze mieć, lepszy udział w generowanych przez siebie zyskach, to miałem albo dwie opcje, albo konta zwykłe brokerskie, gdzie miałbym sto procent payoutu, ale o wiele większe prowizje. Ja to sobie wszystko przekalkulowałem. W tamtym czasie też wrzucałem nawet u siebie na blogu, jak wejdziecie do zakładki prop trading, to tam wrzucałem nawet takie kalkulatory, w których dokładnie wyliczyłem, przy jakim poziomie generowanego wolumenu, zysków i tak dalej, dalej podział payout splitu mi się opłaca, ale na o wiele mniejszym poziomie, czyli powiedzmy piętnaście procent dla firmy, osiemdziesiąt pięć procent dla mnie, niż jak to miałem w biurze, kiedy musiałem oddawać, yy, ja dostawałem trzydzieści do pięćdziesięciu procent, więc te siedemdziesiąt do pięćdziesięciu procent zabierał właściciel. I, no i to, to jest jakby dla mnie, dla mnie było kluczowe. Ja generalnie zawsze prop będę polecał tym osobom z Was, którzy mają zajawkę do tradingu. Co ciekawe, w wielu wypadkach o wiele lepsze wyniki osiągają osoby, które, i to nie chcę tutaj, żeby ktoś pomyślał, że, że atakuje, bo mam to gdzieś, na jakim kto rynku gra, ale dziwnie się składa, że najgorsze efekty i najmniej skuteczna grupa to są osoby, które przychodzą z rynku forexowego. Nie wiem, czemu jest u nich bardzo mocne nastawienie na to, żeby mieć od groma różnego rodzaju wskaźników, baz- bazować na nich tylko i wyłącznie. Takie podejście, że ja już wiem wszystko, to kurde zajebiście często u, u osób z Forexa występują. Os- u osób, które przychodzą, nie wiem, z G P W, z kontraktów, czegoś takiego w takiej skali nie widzę. I później na takich dziesięć osób forexowych, zazwyczaj dziesięć, czasami dziewięć po prostu bardzo szybko traci całą kasę. W trzy dni, w pięć dni, w tydzień, w miesiąc może. Bo mm, szczególnie nie potrafią, nie potrafią zamykać zysków, grają na o wiele droższych spółkach niż powinni z ich, z ich poziomem doświadczenia. To sądzę, że jest efektem tego, że na Forexie po prostu bardzo dużo na lewarze grali. No i troszkę podobne odczucia w potencjale generowania zysków, no i strat jest na drogich spółkach, więc tam od razu zaczynają szukać swojego miejsca i tak nie tędy droga. Natomiast to jest jakby kwestia, z jakiego rynku ktoś pochodzi lub nie pochodzi. To tylko, tylko tak zwracam uwagę. Fajnie idąc do propa mieć po prostu w miarę czysty umysł, czyli podejść do tego, jakbym zaczynał od nowa. Wiadomo, że fajne mieć jakieś podejście do zarządzania pozycją, jeżeli gdzieś kiedyś miało się już wyniki, ale niekoniecznie, niekoniecznie próbować skopiować coś z, z rynku, na którym dotychczas grałeś, ale tak naprawdę ci nie wychodziło, bo jakby ci wychodziło, to nie szukałbyś miejsca w propie, bo miałbyś już strategię, która daje ci kasę, nie? Więc to jest moim zdaniem dość takie ważne. Polecam to na pewno osobom, które są na studiach i generalnie nie masz żadnych zobowiązań, na studiach zawsze idzie pokombinować, nie, nie być na wszystkich zajęciach, jakoś się dogadać z ćwiczeniowcami, wykładowcami.
Bo może się okazać, że te studia ci już w życiu do niczego nie będą potrzebne. Znajdziesz zupełnie inną, inną pasję dla siebie, która przerodzi się po prostu w typowy, nazwijmy to tradingowy zawód, ale, ale taki już dość, dość z podejściem profesjonalnym. No i to, to, to są takie moim zdaniem kluczowe kwestie na sam taki start, bo jakby zaczynając, dla większości osób największym problemem jest gotówka. Nie, nie odłożysz gdzieś sobie kasy, którą możesz zacząć próbować, czy tam nie wyjdziesz na jakieś wakacje, a generalnie pierwsze pieniądze, które wsadziłem w giełdę i gdzieś tam później częściowo pomnożyłem, częściowo potraciłem, to, to zarobiłem na, na, wyjeźd- na wyjazdach jakichś zagranicznych, gdzie, gdzie pracowałem. I, I generalnie było to dla mnie po pierwszych stratach o tyle smutne, że wiem, jak ciężko na tą kasę pracowałem, ale z drugiej strony dało mi do myślenia, że cholernie łatwo się traci na giełdzie i trzeba otoczyć się tymi ludźmi, którzy dają szansę na to, żeby zarabiać, nie? I, i w biurze tradingowym takie możliwości były, bo osoby są otwarte do rozmów. Zresztą każdy trader jest strasznie, ma straszną zajawkę na temat grania i jakby iść do knajpy, no to można tak całą noc nawijać o, o tradingu, o różnych sytuacjach, o opcjach, które się widziało, wykorzystało, nie wykorzystało, co można robić <laughs> lepiej, gorzej, no i tak dalej, nie? Więc, więc to wnosi cholernie dużo, nie? Także to, to chciałem tak tylko lekko streścić, jak to, jak to wygląda między takim propem typowo branchowym, a, a takim remote tradingowym, jak, jak w mojej grupie, bo niestety, ale wielu z Was jest później zdziwionych, kiedy mówię, że okej, to jest prop, tylko w formie remote i my mamy swoje własne zabezpieczenia, nie? Czyli gramy na duży procent, yy, mamy fajną infrastrukturę, fajne, yy, niziutkie stawki prowizji, ale jednak yy, gramy z własnym zabezpieczeniem na własne ryzyko. Yy, no ale dzięki temu macie osiemdziesiąt pięć procent, a nie powiedzmy trzydzieści pięćdziesiąt procent, nie? Z generowanych zysków. Więc yy, to chciałem tak na początek yy, tutaj Wam dać taką pierwszą część, powiedzmy, mojego podejścia do propa. I jak macie jakieś pytania, to wrzućcie w komentarzach. Zbiorę to powiedzmy w jedną kupę i, i poodpowiadam na takie powtarzające się pytania lub bądź coś takiego, co, co gdzieś tam macie w głowach i chcielibyście, żeby rozwinąć, bo może, może gdzieś tam to Wam coś do Waszych przyszłych planów wnieść i, i tyle. Miałem ostatnio gościa, poznaliśmy się na Daytrader Event i, i I właśnie cholernie fajne, fajne podejście w końcu, u, bo to też rzadko się trafia, znalazłem, gdzie miał zacząć też u mnie, u mnie w grupie jako remote trader, <clears throat> ale powiedział, że zaczął zastanawiać się nad tym, czy faktycznie nie skorzystać z słów, co mu powiedziałem, że, że, że w propie jest plus ten, żeby otaczać się ludźmi, kiedy nie masz jeszcze strategii, nie masz wyników, bo później zawsze już można sobie albo te zys- <clears throat> no, payout split negocjować, albo zawsze odejść gdzieś i grać właśnie jako remote.
No i, i właśnie on w pewnej chwili odpuścił to granie pod kątem remote'a na rzecz tego, żeby wejść yy, po prostu do biura prop tradingowego, potaczać się ludźmi, zobaczyć, jak grają. Wiecie, nabyć takiego yy, doświadczenia bezpośrednio z ludźmi. Ja zawsze mówię, że to tak jak się było małym i grało w piłkę, zawsze chciało być w drużynie, która wygrywa i otaczać dobrymi zawodnikami, bo był i lepszy mecz, lepsze wyniki, lepsze akcje, niż w drużynie słabej, gdzie, gdzie tego brakowało. To samo jest w tradingu. Jak się otacza dobrymi traderami, to ma się o wiele większy potencjał na, na rozwój i, i właśnie to, to było dość fajne. Taka dygresja drobna. Dobra, jak będziecie mieli pytania, to, to wrzucajcie w komentarzu, zbiorę to i, i zrobię drugą część odnośnie propa. Do usłyszenia, cześć.